Mam tutaj taką ślicznotkę. Jest to hortensja drzewiasta o bardzo pięknych, różowych kwiatach kulistych i niesamowicie przyjemnie pachnących. Jest to odmiana Invincibelle Spirit, bardzo piękna hortensja. Ja się tutaj do niej wybrałam w poszukiwaniu takiego pędu, ale żeby na końca nie było kwiatów, a tu jak się okazuje, niemal prawie na wszystkich tych dłuższych pędach kwiaty są. Ale jest tutaj kilka takich młodych gałązek i właśnie o takie gałązki mi chodzi, które nie mają kwiatów. I teraz ja sobie te gałązki poucinam. Te części niezdrewniałe, zielone. Dlaczego? Dlatego, że chciałabym sobie tą hortensję rozmnożyć, ponieważ jest ona naprawdę bardzo śliczna, bardzo ciekawa. Samo to, że jest taki śliczny, żywy, różowy kolor, no i oczywiście jeszcze lekko pachnie, nie choruje, nie jest jakaś wymagająca, a że jest to hortensja, hortensja drzewiasta, więc co roku nisko przy ziemi się ją przycina i ona wyrasta i kwitnie przepięknie, taki jak widać. Dlatego tutaj powycinałam sobie kilka wierzchołkowych pędów. Ten jest jakiś taki troszkę krzywy, ale to nic. I te pędy będę ukorzeniała. Tutaj mam sadzonki hortensji. Poodcinam jej te dolne liście. Te też, te też. Liście mogą trafić tutaj obok, jako ściółka. I teraz utnę tutaj za ostatnią parą liści. Jest już jedna sadzonka. Teraz będzie kolejna. A i ta jakaś taka wyjątkowo krzywa, ale w takim razie zrobimy... No nic, spróbujemy jednak mimo wszystko ją ukorzenić. Może akurat później się, gdy się rozrośnie, na pewno się wyprostuje. Oj, oj, bo nam wiatr porywa tutaj sadzonki. Tu jest druga sadzonka. Teraz kolejna. Tutaj też liście usuwamy. Te też.
I tutaj również to już jest trzecia i jeszcze jest czwarta. Sadzonki gotowe. A teraz pozostaje je wsadzić do doniczek. Można użyć ziemi kompostowej. Ja akurat mam jeszcze ze sklepu. Ziemi kompostowej na razie nie używam, ponieważ tam osy ziemne zrobiły sobie gniazda i są bardzo zdenerwowane, gdy ja się tam za długo kręcę. Mam określony czas, który mi dają. Jeżeli wyrzucam jakieś liście czy zielska, to jak najbardziej pozwalają, ale później już zaczynają się denerwować. I ostatnia. Wokół sadzonek nasypię perlit. I ostatni etap, czyli podlewanie. I sadzonki trafią do szklarni. Ja chodzę po ogrodzie i wyszukuję rośliny, które czasem wyrastają lub wysiewają się w innych miejscach, a chciałabym na przykład, żeby rosły sobie w takiej większej, zwartej grupie. Tutaj jest dzwonek brzoskwiniolistny o fioletowych kwiatach i on prawdopodobnie, podejrzewam, że raczej się nie wysiał, ponieważ zdarza się tak i to bardzo często, że przekwitłe kwiaty wyrzucam na kompostownik, a później ziemię rozrzucam jesienią czy wiosną na rabaty i wraz z tą ziemią wędrują czasem nasiona, czasem korzonki i rośliny wyrastają w różnych miejscach ogrodu i dzięki temu ja mogę sobie później tworzyć przepiękne gęste, bujne rabaty. Dzwonek po przycięciu powtarza kwitnienie, oczywiście już nie tak pięknie jak wiosną, ale również jeszcze ma kwiaty, jest kolorowy, dlatego wykopię go i przesadzę na rabatę mieszaną przy liliowcach, ponieważ tam mam właśnie taką dużą kępę dzwonków, zarówno tych o białych kwiatach, jak i tych o fioletowych kwiatach. A tutaj rosną liliowce i tutaj mam posadzone niezapominajki, które już zaczynają pięknie tutaj zielone spoglądać na mnie liście oczywiście, bo kwiaty dopiero wiosną. I czosnki ozdobne i oczywiście liliowce. I uważam, że tutaj już jest wystarczająca ilość roślin. Oczywiście liliowce, gdy przekwitną jeszcze troszeczkę, to w, tak w połowie sierpnia do września będzie tutaj tylko zielono. Ale nie chciałabym sadzić żadnych takich innych bylin, ponieważ zazwyczaj byliny dosyć szybko się rozrastają i wówczas zagłuszyłyby liliowce, a liliowce również potrzebują dla siebie przestrzeni, miejsca, żeby mogły pięknie rosnąć. Niezapominajki kwitną w maju, później ja je przycinam, wyrywam, bo robią się już takie brzydkie, czarne. I potem jesienią niezapominajki znowu wyrastają i wiosną przepięknie kwitną. Czosnki ozdobne również tutaj liliowcom absolutnie nie przeszkadzają, ale dzwonki myślę, że byłoby już tutaj tego za dużo, dlatego zabieram stąd dzwonek. O, rozsypuje się bryła korzeniowa i jadę. Tutaj mam dzwonki fioletowe, tutaj dzwonki białe, więc myślę, że tutaj obok nich posadzę kolejną kępę dzwonków.
Myślę, że już będzie dobrze. A teraz idę po wodę. Oczywiście trzeba zawsze po posadzeniu rośliny podlać. Potrzebuję jakieś kwiaty z ogrodu do tego pięknego wazonu, żeby ładnie wyglądały. A ja bardzo lubię zapach anyżu i jego przepiękne kwiaty. Tutaj wyrósł naprawdę ogromny, więc pościnam kilka pędów. Myślę, że nic tutaj się nie stanie. To jest akurat za długi, brzydko wygląda, więc trzeba skrócić. Anyż dosyć długo utrzymuje się w wazonie. Tutaj to też obetnę, bo to nieładne. Może kury skorzystają. O, włożę tutaj jeszcze zielone. I może jeszcze jakiś jeden ten, może ten. Myślę, że wystarczy. A teraz idę na poszukiwanie jeszcze innych kwiatów, którymi tutaj ozdobię dół tego bukietu. Chyba podkradnę trochę kwiatów rudbeki, są piękne, szkoda mi ścinać, ale jednak myślę, że parę kwiatów jak podkradnę, to się nic nie stanie. Czy będzie to ładny bukiet? Myślę, że tak, ponieważ rudbekia rozjaśni tutaj ten bukiecik. Jak przyniosę sobie do domu, to oczywiście tutaj naleję wodę, ponieważ akurat tutaj pod ręką nie mam, chociaż mam przecież wodę deszczową jak najbardziej. Może to być, oj, złamał się tutaj jeden kwiat. No tak to bywa czasem, więc go utnę i włożę osobno. I jeszcze jakiś jeden z boku pęd, żeby taki nie był zbyt widoczny, żeby, a może tutaj, bo wyrastają. A trochę te pędy są rozłożyste, może jednak bym je przycięła, to bukiet byłby taki bardziej zawarty, a anyż właśnie ma takie łodyżki wystające i może tutaj też. O. I myślę, że tak będzie znacznie lepiej.
Choć sierpień to już nie jest wiosna i nie sadzi się tak dużo roślin w ogrodzie, nie wysiewa się tak jak wiosną, to jest jeszcze grupa warzyw, którą z powodzeniem możemy sobie posadzić, zwłaszcza w miejscach tam, gdzie już częściowo warzywa zostały wybrane. Może to być rzodkiewka, fasolka szparagowa, sałata, można nawet ogórki. Ja tutaj posieję sobie rzodkiewkę, sałatę i fasolkę szparagową, ponieważ mam tutaj troszeczkę miejsca. Rzodkiewkę zawsze wysiewam w różnych miejscach, ponieważ ona wtedy dobrze rośnie. Posiana w tym samym miejscu absolutnie rosła nie będzie. Ależ tutaj ziemia pięknie pachnie. Zastanawiałam się, kto podkrada nasiona szkarłatki, ponieważ niektóre pędy zostały niemal obdarte z nasion, a sprawdzałam, czy nie spadły, nie opadły, ale nie. Okazuje się, że sprawcami całego zamieszania są ptaszki, które zjadają nasiona szkarłatki. Jeżeli chodzi o nasiona, to ja nawet bardzo się cieszę, że ptaszki zjedzą, bo szkarłatka nie będzie się wysiewała, a podobno jest bardzo ekspansywna, więc na zdrowie ptaszki możecie zjeść wszystkie nasionka i zostawić takie gołe pędy, jak właśnie tutaj ten.